Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o sile biegowej, czyli o tym, czego nie lubią biegacze. Zapraszam do odcinka. Hej! Siła biegowa. Ja nazywam to elementarzem biegacza, bo mamy tam literki A, B, C, D i tak dalej. Właśnie dzięki temu, że krok biegowy jest pocięty na elementy, które wykonujemy pod postacią skipu A, skipu B, skipu C, wieloskoków, przeskoków i różnych, różnych innych dziwnych ćwiczeń, które dbają o naszą technikę biegu, prawidłowe wykonanie, siłę, elastyczność, też troszeczkę stabilność, ale przede wszystkim siłę. Siłę, czyli to, co pozwala nam odpowiednio szybko biec i utrzymać tą prędkość. To, co nas trzyma w ryzach, nie bujamy się na wszystkie strony. Właśnie to jest właśnie ta siła biegowa, którą wykonujmy przynajmniej raz w tygodniu. Można ją włączyć jako elementy do rozgrzewki, potem jako główny trening, a można robić tylko samą siłę biegową właśnie z różnymi tutaj powtórzeniami. Jednym z elementów siły biegowej są też podbiegi, czego niekoniecznie bym tutaj radził robić, bo jest to bardzo mocny trening. Jeżeli ktoś ma wadliwą technikę biegu, no to na podbiegach tą technikę biegu wadliwą pogłębia. A jeżeli my robimy siłę biegową pod postacią skipów, gdzie mamy pocięte te elementy naszego kroku biegowego na poszczególne etapy, wznos, wznos kolana do góry, wyrzut stopy do przodu, przyciągnięcie pięty do pośladka jako skip C, no to łatwiej nam jest korygować te literki po kolei, niż jakbyśmy od razu kazali dzieciom w pierwszej klasie podstawówki pisać nasze wypracowania. Łatwiej dziecko nauczy się pisać najpierw literkę A, B, C, niż jakby miało od razu pisać wypracowania, nie znając tych liter. Tak samo dzieje się z biegaczami. Łup od razu chcą biegać nie wiadomo jak dużo, robić jakieś podbiegi, inne dziwne, mocne treningi, bez tych podstaw. A siła biegowa jest podstawą. Jak ją wykonywać? Na różnych odcinkach. Najważniejsze to na względnie płaskim, równym, e, równym odcinku. Na odcinkach trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, nawet sto metrów. Można to łączyć z przebieżkami, z jakimiś ćwiczeniami na drabince, e, płotkami i tak dalej, i tak dalej. Siła biegowa jest dosyć męczącym elementem treningu, ale przynosi bardzo dobre rezultaty. Dlatego też wykonujcie siłę biegową, róbcie ją, starajcie się to robić dokładnie, pomału. I co? I bawcie się tą siłą biegową, tak? Kiedy ją generalnie robić? Już można ją zacząć tutaj na samym początku naszego etapu przygotowań, wydłużając czas trwania tego treningu, zwiększając ilość powtórzeń, wydłużać odcinki, a im bliżej do startu obcinamy to, żeby było troszeczkę luźniej, żeby nogi nabrały świeżości i żeby biegło się szybko. Dzięki, hej!